Zapraszam tych, którzy wybrali grupę numer 3 i ten oto obiekt. Popatrzymy, co tutaj się za tym kryje. Tytuł tutaj jest Droga miłości do siebie. Ten tytuł niesie ze sobą piękne, choć bardzo wymagające przesłanie. To jest dla ludzi, którzy... To jest energia powrotu do siebie poprzez uzdrowienie wartości własnej. Następne karty towarzyszące są mocne, ale bardzo oczywiste. Tutaj nam się pokazuje karta, która mówi o tym, że tutaj jest zrozumienie, że wszystko jest połączone, że nasze doświadczenia, emocje i wybory mają wpływ nie tylko na nas, ale też na innych. W kontekście miłości do siebie jest to przypomnienie, że Twoje miejsce w świecie jest bardzo ważne. Że tutaj nie jesteś oderwaną że tutaj nie jesteś oderwany, tylko że jesteś całością. Jesteś częścią większego planu. To jest duchowe przebudzenie, ale też konieczność uzdrowienia więzi, które są toksyczne, powiedzmy zależne lub takie nieszczere. Mamy tutaj też następną kartę, która często wskazuje na zaniżoną samoocenę, wypalenie emocjonalne, także oddanie sobie, to jest także oddanie innym ludziom własnych potrzeb, powiedzmy to tak. W tej pozycji mówi ona o kobiecie, która zapomniała, że zasługuje na troskę, stabilność i czułość. Również od samej siebie, co jest tutaj bardzo ważne jako początek. To jest bardzo czytelne wezwanie. Wróć do siebie, zadbaj o siebie, wypełnij najpierw swoje własne naczynie.
Tutaj obok pokazuje się bardzo ciekawe powiązanie. To jest niesamowite, jak energie się łączą, energie kart. Mianowicie karta anielska Law of Attraction, która ponownie przypomina, że wszystko, co przyciągamy, relacje, wydarzenia, okazje, to jest odcień naszych wewnętrznych przekonań i uczuć. Jeśli wierzysz, że zasługujesz na więcej, zaczniesz to przyciągać. Miłość do siebie to jest świadome wybieranie tego, co nas wzmacnia, a nie tego, co nas zużywa. Ja często dostaję pytanie, ale co jest ta miłość własna, miłość do siebie? I to nawiązuje do tej pierwszej karty i odpowiem ponownie na to pytanie. To jest to, co przed chwilą powiedziałam, że miłość do siebie to jest między innymi świadome wybieranie tego, co nas wzmacnia, a właśnie nie tych rzeczy, które nas zużywają. Wylosowana została tutaj też karta Zrób to ponownie. I to mi tutaj bardzo pasuje w tym kontekście, ponieważ ona mówi o tym, że pomimo to, że wcześniej się coś nie udało, nie udało ci się postawić granic, nie udało ci się zadbać o siebie, nie udało ci się wybrać siebie zamiast innych, ale ta karta mówi, że to nie jest porażka, to jest proces. Masz prawo sięgnąć jeszcze raz po siebie, masz prawo zrobić to lepiej, mądrzej, głębiej. Powiedzmy, że masz prawo pokochać siebie samego czy siebie samą na nowo. I tutaj pokazało mi się na końcu coś bardzo fajnego. Też karta od aniołów, Career Transition. I to jest bardzo mocne zakończenie, ponieważ ta karta mówi, że ta zmiana w tobie, którą teraz zaczniesz manifestować, ta miłość, która zaczyna się od środka, pociągnie za sobą zmiany całego życia tak naprawdę. Twoje powołanie może się aktywować lub odnowić, co znaczy, że może się pojawić nowe zawodowe powołanie, które będzie rezonować z Twoją uzdrowioną wartością, powiedzmy. Ta miłość do siebie otworzy Ci drzwi do pracy, która przynosi spełnienie, a nie tylko obowiązek. Podsumowując tą grupę trzecią, To powiem tak, Twoja droga miłości do siebie to będzie powrót do centrum swojego wszechświata. Tutaj jest powiedziane, że zbyt długo stawiałaś innych na piedestale, zapominając, że ty też jesteś królową. I dziś wszechświat przypomina ci, że masz prawo zacząć od nowa, z większą mądrością, delikatnością i wiarą w siebie. Twoja energia przyciąga to, co z nią współgra, dlatego zacznij od miłości do siebie, a cała reszta zacznie się układać. Dziękuję za grupę numer 3. Chciałam tak na koniec powiedzieć, że słowa, które były to bardzo mocne czytania, słowa, które tu zostały wypowiedziane, może były niezbyt wygodne. Nie jestem pewna, czy wasze dusze były gotowe na tą prawdę. Ja nie osądzam. Jeśli coś, jakby to powiedzieć, możliwe, że jeżeli coś gdzieś dotarło, to znaczy, że dusza prosi o leczenie. Jeśli jeszcze nie jesteście gotowi, czujecie, że to nie jest to, to poczekajcie na sygnał, aż dusza zawoła ponownie. Bo bardzo przypadkowo, tasując, odwróciło mi się też to, gdzie piszę, sprawa jest jeszcze zablokowana, poczekaj. Możliwe, że musicie sobie dać troszeczkę jeszcze więcej czasu, ale to, co powiedziałam na koniec, dotyczy wszystkich grup. Wszystkich grup, dlatego że gotowość do tak dużych transformacji, które mi się tutaj pokazały w tych trzech grupach, jest ogromna. Są to procesy, które wymagają od nas bardzo dużo energii, jakkolwiek, żeby po tej pełni pójść nową, prawdziwą drogą, pomimo tego, co się wydarzyło. Bardzo Wam dziękuję za czytanie dla grupy numer 3. Będę bardzo wdzięczna za subskrypcję, za lajki i za komentarze i zapraszam do sugestii w komentarzach, na jakie tematy byście chcieli ponowne czytania. Bardzo Wam dziękuję.